Nie, w sumie nawet nie kojarzę, co mam za misję. Mapa. Trzeba sobie przypomnieć troszkę. Postoję zadania. Jest główne zadanie. My mamy jakieś coś w pobliżu? A tu było dobrze. Zadanie i mapa świata od razu. Tam jest zadanie główne. Możemy to główne zrobić, a po drodze o. Wszystkie znaki zapytania zgarnąć. Dobra. Konik, chodź. No chodź, konik, no nie będę do ciebie biegł. Drugą stroną, tędy. Oj, oj, nie, nie, dobrze, stój, no jedź, kurczę, się nie słucha. Trochę testowałem sobie. I wiem, że tu są typki zaraz, o. Pogadamy z nimi. Trochę. Ach, zajebiste efekty. Jak głowa leci. I kolejna głowa, jeszcze jedna. I głowa. Pięknie, trzecia. Hat-trick. Dobra. Jeszcze się odbijają. <laughs> Dobra, a my jedziemy dalej. Tędy? No to tędy jadę. 30. O, kurczę, tu już są. Ktoś jest tutaj. Jest znak zapytania. O, te typki. Oj, oj, ole mnie pierdzielno. Tam jest łucznik, wiem. Trzeba ubić go od razu. Giń. Aj, dziabnął mnie. Dobra, jednego mniej. Ach, wyczekał mnie.
Kurde, nie lubię takich na dół, na blisko, na daleko walczących. No znowu, no. No nie. Dobra. Ło, tego jak obcięło. No to ty już zostałeś, co? Chodź tu. Z jednym sobie poradzę. No chodź, zaatakuj mnie teraz, co? Czy nie jesteś taki cwany? Ojej, nie zdążyłem. Zjarał się. Wezmę koszulę, one się przydają. Okej, no dobra. Drut. Ulepszony filtr kogoś, nie wiem czyj. Miecz to może kanapkę wezmę. No to dalej. Chodź, płotka.
Jedź, płotka.
To jak już to mamy, to można by zajrzeć do tego jeszcze. Tu podejrzewam, że wioskę uratujemy jakąś. No ale jedźmy. No, jakiś skrót. Którędy? Tędy pojadę. No, chyba lepszą drogę wybrałem niż jakbym pojechał w lewo. Ale burza. Podejrzewam, że jakieś utopce tu będą. Pająki. One są. Weźmy w ogóle je. Jakiś glosariusz. Postać, a bestia, bestiariusz. On jest insektoidem, ten pająk. Okej, czyli użyjemy sobie na insektoidy. Czy ja mam to? Tak. O kurde, złapał mnie. O, łatwo padł. Dawaj następny. Ale mają sieci tutaj, ja pierdykam. Będą pluły we mnie. Chodź tutaj. Mhm. Boją się. Oż kurde.
Oż, no nie, ale... Kurde, dobry moment na atak mają. Nie, nie mogę ich dogonić. Mam go. Teraz ty. Okej. Przestań. Siema. Siema, glun. No patrz, jak się buntuje, no. Chodź tu. Ard? Czyli który? A, ten. Czemu? Podpalenie dobrze chyba działało na nie. Chyba że ta. <laughs> Za szybkie są skurczybyki. Tu coś mi pokazuje. A, jeszcze jeden jest. O nie. Nie trafił. O to chodziło? <laughs> No w sumie... O, co to było? Znowu jakoś odleciał. One mają gdzieś tutaj... A, to jest. A jak zniszczyć im sieć pajęczą? Kurczę. A, tu? Nie. Gdzie one bazę mają? No tutaj skądś... Padaj, no. Dobrze. A, to wystarczyło je zabić. Myślałem, że trzeba im jakieś ognisko ich dom rozwalić. Czy coś. No dobra. Pomogłem, jestem dobrym człowiekiem. Mapa. Dalej jedziemy. Mogłem tu iść, ale trochę zboczę z kursu, to te dwa na raz zaliczę. Konik.
Jedziemy!
Trochę się znasz na Wiedźminie. Przeszedłeś podstawkę i dodatek i czekasz pewnie na kolejny dodatek. Niedługo już, nie? To nie, to jest... Tak, tylko serce z kamienia.
Teraz wolno.
Chyba go załatwię. Zobaczymy, jaki level ma. O, nie trafiłem. O kurde! To nie, to uciekam. 39. Archegryf. Mam coś na niego? Ogrowate to nie. Utrupio, to też upiór, nie. To co to jest za... Truteń, arachno. To nie chyba. Dobra, nie wiem jakim go...
Zdychaj.
O kurde, jaki on ma level. Wyczuwam problem. Spokój. Na ziemię. Spokój się. Ojej, nic mu nie zrobiłem. Hybryda, aha. O kurczę, mi pieprznął. A nie wiem, czy to jest sens w ogóle walczyć z nim teraz. Chyba nie walczę.
Kończmy to.
Nie wiem. O nie, nie, za dużo życia mi zabiera. I uciekam stąd. Pierdziel, innym razem. O. Koń, nie bój się, uciekamy stąd. O kurde. Nie ma co. Nie lubię ryzykować. O! Co mi się tutaj zminimalizowała gra? Gule. Nie pamiętam, jak się z nimi też walczyło. Kurczę.
Szybki. O, level. Fajnie, fajnie. Tamten się zamknął jakoś. To po kolei. Chodź ty. O nie, wyszedł. <laughs> Odnawia się, skubaniec. Chyba mu ogniem nic nie robię. Obrażenie od ognia, ale... No nie no, pali się. No nie, nie, nie. Nie, nie. No co się odnawiasz? Kurde. No chodź tu. No zaatakuj. Kolejny. No chodź. Za szybki na wolne ataki. I na pół przycięty. Uff. I kolejne miasto uratowane. No. Ładnie. Coś jeszcze było obok zaraz. Mapa. Czy mi się zdawało? Nie. Nie. Po prostu kupiec tu był. Dobra. Pozbierajmy, co z nich wypadło. Handlarz, ale przydałoby się naprawić mi rzeczy. Ewentualnie wytrzymać level. I sobie założę nowy ekwipunek. 37%. 29%. Jaki to jest? Jest srebrny, ale on ma mało obrażeń. 335. Ten to jest beznadziejny. Ten na wyższym. Więc na razie nie będę naprawił, szkoda. Jedziemy dalej. Do punktu w sumie już.
Tempo, tempo!
Ja to jest znak zapytania blisko, no. Ukryty skarb? A, zadanie. To na razie podstawowe zrobię, bo znowu zamiast robić misję, to sobie jeżdżę po całym świecie.
Naprzód!
Tak można do ustranej śmierci to wszystko. Szukaj śladów Folkera, ta w trupie kniei. Okej, poszukam. Na razie nie widzę. Żadnego śladu nie widzę. Krzaczek to chyba niekoniecznie. Teraz... O, coś tam jest.
To musi być wóz Folkerta. Zakrwawiony.
Podążę śladem. Aha, tu.
Krew sprzed kilku dni zakrzepła.
I co? Gdzie dalej? Bo mi się ślad skończył. Tu jest, tu jest. Wieś RD. Zgubiłem się. O, tu mamy sprawdzić, ok.
Trop się urywa. Trzeba się rozejrzeć, popytać.
To wsiaków jakiś tutaj. Co tu macie? Tak przy okazji, jak już biorę. O, gnijące mięso, po co to? Tylko wody, dobra.
Mieszka tu ktoś? Jest jakiś człowiek.
Ze starą gadajcie.
Aha.
Jap, patrzaj, gościa mamy.
<laughs> Jaka morda.
Co was przywiało w te strony, panie? Pewnie zgubiliście drogę.
Nie, szukam kogoś.
Ach, to mówcie, jak możemy pomóc.
Najpierw co to za miejsce, gdzie ja jestem?
Co to za miejsce?
Wieś, widzicie przecie.
Aha. Dobrze.
Widzę opuszczone chaty.
A, bo tylko myśmy się ostali. Młodzi do miasta wyjechali za chlebem, a starzy pomarli. Prawdę mówię ja?
Najprawdziwszą.
Szukam Folkerta, niziołka z jasnymi włosami. Mówi wam to coś?
Minie? <laughs>
Niziołek, powiadacie, a był tu taki był. Ziół szukał.
Aż coś go raniło. Widziałem ślady krwi. Prowadzą tutaj.
Jakbyście to widzieli. Tak było. Wilcy go napadli i przybiegł się schronić. Mówiłam mu, wracajcie do miasta, paniczu, bo tu łatwo o nieszczęście. Ale ten się uparł, że nie, że musi te swoje kwiatki pierwej pozrywać.
Mhm.
Znów poszedł do lasu i już nie wrócił. A nocą słychać było wycie, aż ciarki po plecach chodziły.
Spierdzielił na pewno.
A gdzie ciało? Powinny chociaż buty po nim zostać.
Myśmy nie szukali. My są stare ludzie, gdzie nam się po puszczy plątać.
No.
Bywajcie.
Czyli co, będziemy butów szukać? Zdaj relację zielarzowi. Mapa daleko to? Czy niedaleko? O, bardzo daleko. Ale... Dobra. To się teleportniemy. No, jesteśmy u zielarza.
Witaj.
Siemanko.
Wiem już, co się stało z Folkertem.
No to mów! Ja tu już od zmysłów odchodzę.
No, gadaj.
Świadkowie mówią, że został zaatakowany przez wilki. Przeżył, ale potem znów poszedł do lasu, żeby zebrać te zioła. I widać, limit szczęścia się wyczerpał.
Przykro.
To był złoty chłopak. Sumienny, grzeczny. Szkoda go. No nic. Macie wasze złoto. Niech się mnoży.
Zejść do kanałów pod Oxenfurtem? Trzeba mi, kurczę, może do miasta pójść, żeby naprawili mi zadania. Jakie mam zadania? Do druida idziemy? A to na Skellige trzeba. O, to nie mam zadania. Poszukiwania. Znajdź wszystkie schematy z ofirskiego zestawu i oddaję do tłumacza kupcowi. Mógłbym się pobawić w szukanie. Ale to zrobimy najpierw podstawową misję. Później zrobimy tą poboczną. Czyli co? Najpierw tu, do Oxenfurtu. I to było ok. To nie to? A, tutaj. Dobra, jedziemy do Oxenfurtu. Może tam jakąś naprawę zrobimy. Jakiś naprawca, że tak powiem, jest tutaj? Kurczę, nie wiem. Zielarze. Piwo dają.
Takiego wczoraj węgorza wyłowiłem. Długi na 5 stóp.
O, jest naprawa zbroi przynajmniej.
Gruby jak moje ramię. A jaki tłuszcz.
Tu pełno zleceń. Chyba kilka.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
No dobra, dobra, ale ja idę naprawić zbroję. Wszystko w sumie idę naprawić.
Witaj, no proszę, Wiedźmin. Coś mi się widzi, że wreszcie będę miał coś ciekawego do roboty.
Wydaje mi się, że roboty ci nie brakuje.
Ach to, mam zamówienia od redańskiej armii, ale co to za przyjemność cięgiem to samo robić. Żadnej w tym finezji.
No nie.
A ty chciałbyś doskonalić swoje rzemiosło.
Dla mnie specjalistyczne rzeczy.
Pewno, z tym to jak z pochęduszką. Wpadasz w rutynę i trzymasz jakiś tam poziom, ale też na końcu nikt nie bije brawo. To co, miałbyś dla mnie jakieś specjalne zlecenie?
Mam nadzieję, że cały czas mówimy o płatnerstwie.
No raczej.
A o czym innym?
<laughs>
Tak się składa, że rzeczywiście mam dla ciebie zamówienie.
No, pominijmy to.
Wspaniale.
Co on tu ma? Rupieś to nie, rękawice, dratwa to nie bardzo. Czy on tu coś fajnego? Spodnie. Dużo tych rzeczy nie mam, ale naprawiłby mi coś. Broń, moją broń. Napraw. O, drogo. To też napraw. A napraw wszystko? O kurczę, 800 poszło. Na razie starczy.
Bywa.
Na górę nie będę wchodził. Jesteśmy naprawieni, to już jest ok. Zejście do podziemi. Gdzie one są tutaj? Kto?
A gdzie ty tam leziesz?
<gasps> Naprawdę. Nie zapisałem. Może być źle. Że też mi się zginęło, kurczę. A, nie straciłem dużo. Super. Chyba nie. No nie, tylko naprawę. Jest okej.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Nie, nie, ale tam nie zmierzam.
A, Witaj.
A mam nadzieję.
Pogadajmy już, tak, tak.
No,
Jeszcze raz mi napraw. W sumie mógłby rozebrać na części. Część rzeczy. To. Broń stalowa, broń stalowa, broń stalowa. Przedmistrzowski, magiczny, magiczny. Okej, to jedno można. Tu mam dwa takie same? Dwa takie same. Plus 3, plus 20. Dobra. To. Średni pancerz, lekka zbroja. To chyba nie będzie w ogóle przydatne. Ciężka zbroja, ciężka zbroja. Skoro mam słabsze, to mi niepotrzebne. Sporo kamieni. Mam jakieś glif Quen. Dobra. I napraw mi wszystko. Okej. Bywaj.
Bywaj.
Zapiszę się chyba, żeby nie zginąć. Dobra, myślę, że będzie ok. Teraz nie spadnę.
A gdzie ty tam leziesz? Życie ci niemiłe?
Na dół?
Tam w kanałach potwór straszny siedzi, lepiej z daleka omijać.
Ja tym się nie boję. Nie było tak wysoko, żeby się zabić.
Powiadają, że wiele już dziewek zabrała i wojak.